So the eighth chakra is who we are in between incarnations, in between births.
Ósmą czakrą jest to, kim jesteśmy pomiędzy wcieleniami, między narodzinami.
Let me go a little bit deeper into this.
Pozwól mi wejść w to trochę głębiej.
A hundred years ago, the big debate in science was whether the electron was a particle or a wave.
Sto lat temu naukowcy zastanawiali się, czy elektron jest cząstką, czy też falą.
Because if you shot an electron at a steel plate, it would go through a single hole, like a bullet.
Gdy wystrzelisz elektron w stalową płytkę, przechodzi przez jedną dziurę, jak kula.
But if there were three holes in the plate or three slits, it would go through all three of them like a wave, like an ocean wave.
Ale gdyby tam były trzy otwory w płycie, przechodzi przez wszystkie trzy, jak fala.
And the physicists were debating, is it a particle or is it a wave, a field?
Fizycy zastanawiali się, czy jest to cząstka, czy fala, czy może pole.
Is it a particle or is it a field?
Cząstka czy pole.
And then they discovered that it was both, that it had a particle state and it had a field state.
I wtedy odkryli, że jest to zarówno stan cząstek, jak i stan pola.
We also have a particle state, which is this body, and we have a field state.
Mamy też stan cząstek, którym jest to ciało, i mamy stan pola.
The field state is the state that we will occupy once we leave this particle state behind.
Stan pola jest stanem, który osiągniemy, kiedy opuścimy stan cząstek.
And whereas the particle state, our body, is somewhere all the time, the field is everywhere, because the field extends to the farthest reaches of the universe.
Podczas gdy stan cząstek, nasze ciało, jest gdzieś cały czas, pole znajduje się wszędzie. Bo pole sięga najdalszych zakątków wszechświata.
It simply keeps diminishing in intensity.
Po prostu zmniejsza intensywność.
And this is who we become.
I tym właśnie się stajemy.
We become, we enter into our field state.
Wkraczamy w nasz stan pola.
And one time I asked the same old medicine woman, she was a fierce ninety-year-old woman that had the spirit and the heart of a, of a thirty-year-old.
Kiedy zapytałem tę samą starą lekarkę, zaciętą dziewięćdziesięcioletnią kobietę, która miała ducha i serce trzydziestolatki.
I asked her, what's the object of all of this shamanic teaching?
Zapytałem, co jest celem wszystkich tych szamańskich nauk?
I mean, what's the purpose of it?
Jaki jest tego sens? Powiedziała: Alberto, celem lekcji medycyny jest nauczenie się, jak wyjść z tego życia żywym.
And she said to me, Alberto, the object of the medicine teachings is to learn how to get out of this life alive. And that caught my attention.
To przykuło moją uwagę.
That seemed like a pretty interesting goal to have for this training.
Wydawało mi się to całkiem interesującym celem tego szkolenia.
How do you get out of this life alive?
Jak wydostać się stąd żywym?
She said, because at the moment of death, when you enter into the field state, it's an abrupt event, it's shocking.
Powiedziała, w chwili śmierci, gdy wchodzisz w stan pola, to nagłe zderzenie jest szokujące.
You leave the physical body behind and you lose consciousness.
Zostawiasz ciało fizyczne i tracisz świadomość, zapominasz, kim jesteś.
You forget who you are. And you go into this nightmare, many people do, that they can't wake up from.
Wchodzisz w koszmar, jak wielu ludzi, z którego nie mogą się obudzić, bo nie wiedzą, że nie żyją.
They don't know that they're dead. You're caught in one of the bardos of Buddhism or one of the purgatories of Christianity.
Jesteś uwięziony w jednym z bardów buddyzmu albo w czyśćcu chrześcijaństwa.
So the object is to learn how do you, how to leave our particle state behind and become a field, enter the field state.
Celem jest nauczenie się, jak opuścić nasz stan cząstek i stać się polem, wejść w stan pola.
And we can begin to practice that today, now.
Możemy zacząć praktykować to dzisiaj.
And later on, I want to share with you a technique for doing this, because you really don't want to wait until you leave your body behind for the last time to learn the way back home to the spirit world.
Później pokażę wam technikę, jak to zrobić. Bo naprawdę nie chcesz czekać, aż po raz ostatni opuścisz swoje ciało, by znaleźć drogę powrotną do świata duchowego.
That's not a good time to be asking for directions.
To nie jest dobry moment, by pytać o drogę.
You really want to do it now.
Chcesz to zrobić teraz.
And we'll come to that in a little while.
Zaraz do tego dojdziemy.
What the illumination process does is that it clears the imprints of trauma so that when you do enter the field state, you're clean, you're clear.
Proces oświecenia usuwa odcisk traumy, tak że wchodząc w stan pola, jesteśmy czyści.
You do not have any I love yous or any I forgive yous that go unsaid.
Nie ma żadnego kocham was czy wybaczam wam, które zostają niewypowiedziane.
You are complete. You're ready for infinity.
Jesteś kompletny, gotowy na nieskończoność.
Because the eighth chakra that we spoke about is this radiant orb above the head that you see depicted around the Christ or around the Buddha.
Bo ósmą czakrą, o której mówiliśmy, jest ta promienna kula nad głową, którą widzicie wokół Chrystusa czy Buddy.
And this orb of light exists in infinity, outside of time, but it manifests in time, which is this physical body that we have.
Ta kula światła istnieje w nieskończoności, poza czasem. Ale przejawia się w czasie tym, czym jest to fizyczne ciało, które mamy.
We, in effect, are the product of this eighth chakra.
Jesteśmy produktem tej ósmej czakry.
And eventually, when we are able to bring our full identity to our luminous self, then we'll have the option of returning or not, or residing in timelessness, in infinity.
I w końcu, jeśli jesteśmy w stanie doprowadzić naszą pełną tożsamość do naszej świetlistej jaźni, to mamy wybór powrotu lub nie. Albo przebywania w ponadczasowości, w nieskończoności.
In the Amazon, the legends say that when you die, you must walk across the back of the jaguar, of the rainbow jaguar, to go back to the world of spirit.
W Amazonii legendy mówią, że kiedy umrzesz, musisz przejść przez plecy jaguara, tęczowego jaguara, aby powrócić do świata duchowego.
And the rainbow jaguar is the rainbow.
A tęczowy jaguar jest tęczą.
So you must walk over the rainbow to go back home.
Musisz więc przejść przez tęczę, żeby wrócić do domu.
And to walk over the rainbow, you have to be very light.
Aby przejść przez tęczę, trzeba być bardzo lekkim.
You cannot have a lot of baggage or you'll go right through the rainbow into the hell realms.
Nie można mieć zbyt dużego bagażu. Albo przelecisz przez tęczę do piekielnych krain.
So you must go very, very light, very lightly.
Musisz być lekkim bytem.
The things that bring this heaviness are the trauma that we have encoded in our luminous energy field.
Rzeczy, które przynoszą tę ciężkość, to trauma zakodowana w naszym świetlistym polu energetycznym.
And this is the way it works.
I tak to działa, kiedy doświadczasz traumy.
When you experience trauma, and remember that a lot of the trauma that we've experienced was when we were in our mother's belly, because the stress hormones, the stress chemicals go right through the placental barrier, and they begin to inform us and to create neural networks, pathways in our brain through which we interpret reality.
Pamiętaj, że wiele z traum, których doświadczyliśmy, odbyło się, kiedy byliśmy w brzuchu mamy. Hormony stresu, substancje stresujące przechodzą przez barierę łożyskową. Zaczynają nas informować i tworzyć sieci neuronowe, ścieżki w mózgu, dzięki którym interpretujemy rzeczywistość. Zarezerwuj swoje miejsce teraz za darmo. Polub proszę nasz film. Younity Poland.